Siemanko.
Cześć.
Cześć, cofam się do kamerki.
Jestem Wojtek.
Wojtek, witam Cię na strefie spadochronowej Sky Camp w Kobylnicy i opowiadaj, co tutaj się właśnie dzieje?
Jestem właśnie w samolocie i czekam za wyskokiem.
Spadochronowym.
Spadochronowym.
Skąd taki pomysł?
To było moje marzenie.
Dobra, ktoś pomaga realizować?
Rodzina, przyjaciele.
Z jakiej okazji?
Na urodziny dostałem ten prezent.
Dobra, To co? Już jesteśmy w samolocie.
Tak.
Zaraz będziemy na czterech tysiącach i dobrej zabawy Ci życzę.
Dziękuję, pozdrawiam i kocham Was.
Czekamy, a kto... Połowa drogi, jak tam?
Fajnie, dobrze.
Adrenalinka jest.
Bardzo.
Widoczki eleganckie. To co, lecimy dalej?
Lecimy dalej.
Dobrej zabawy.
Uuu. O,
Dzień dobry.
Jezu, super było. Boże się.
Prezent udany jednym słowem.
Bardzo.
Gratulacje.
No nie możesz stać?
Uh.
Ledwo dycha ten chłopak.
Dzięki, dzięki stary, naprawdę. <laughs> Coś pięknego, coś pięknego.
Tam do kolei.
Naprawdę. Dziękuję wszystkim.